Cześć, cześć, witajcie, ja jestem Shadow, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie bez łóżka challenge. Oznacza to to, że jeśli zginę, nawet mając łóżko, przegrywam cały challenge, no i po prostu muszę wyjść z gry. I informuję jeszcze, że ostatni odcinek był nagrywany jeszcze, jak miałem złamaną rękę. Teraz już nie mam złamanej ręki, ale będę trochę grał lepiej, ale trochę będę jeszcze lamił, ponieważ no to było dosłownie 2 dni temu, jeszcze się nie nauczyłem z powrotem grać. Ale bez przedłużenia zaczynajmy. Dobra, a więc jesteśmy już w pierwszej gierce. Nie będę, widzowie, tutaj iść po łóżko, tylko nie będę też za bardzo podjeżdżał, ale pójdę od razu na diamenty. Widzę, że się jeszcze do mnie nie buduje. Idę na diamenty. Dobra. Widzowie, wiecie co? Trochę przynudzam, więc zrobię wam cięcie, jak coś zacznie się dziać. Dobra, widzowie, jestem u żółtego. Trochę się go boję podjeżdżać. Mam bardzo mało wełny. Wiecie co, widzowie, mam plan i wykonam go zresztą sam. Zobaczcie. Lecimy tu. Idziemy tu. Widzicie, jakie 200 IQ? Patrzcie. On teraz tutaj do mnie idzie. Tylko opa. Strefa Boga, widzowie, jest! Mamy to! Mamy to, widzowie. Lecimy, lecimy, let's go. Jak to była strefa Boga. Chociaż kupiłbym refile. Refile, bo strasznie mało HP. On tu przyjdzie, on tu jest. Dobra, widzowie, teraz go podjeżdżamy. To będzie... Nie wiem jakie. Miejmy nadzieję, że to będzie proste. Lecimy. Dobrze, mamy.
Dobra, strefa Boga była. Ej, widzowie, skapnąłem się, że jestem sam na sam z różowym. <clears throat> To może być ciężkie, ale może i być zarazem proste. Chociaż nie wydaje mi się, żeby było proste. Cóż ja wam <laughs> mogę powiedzieć? Widzimy się, jak po prostu u niego będę. Mam to. On już jest przegrany. O nie, widzowie, on do mnie poleciał, ale w sumie <laughs> ja i tak gram challenge na jedno <laughs> życie, więc <clears throat> w sensie bez łóżka. <clears throat> Więc nie rozumiem trochę, czemu chciał mnie podjechać, ale okej, niech mu będzie. W sensie jakby on nie wie, nie, że jakby, że ja wykonuję ten challenge i ja nie wiem w sumie, gdzie ja mam bazę, ale już wiem, bo go widziałem. Widzimy się, jak już tam będę, a w sumie nie. W sumie już możemy iść się do niego bić. Klepiemy się, widzowie. Jabłuszko zjem. Okej. <laughs> Typie. Nie. On się do mnie wraca, on chce coś kupić. On też chce firebole. Mam pomysł. Nie. Co? No, halo. No. No. Tak to się robi. <laughs> Nie no, GG. A więc to już koniec tego odcinka. Przepraszam was bardzo za to, że jest jedna gra, ale się bardzo śpieszę, bo nagrywam w to w ostatnie 2 dni wyjazdu, ponieważ miałem już nagrane wszystkie odcinki, ale okazało się, że po prostu się zbugowały pliki, nawet starych filmów. <laughs> No i po prostu muszę wszystko ponagrywać od nowa. No więc to musi być krótkie, żebym to zdążył jeszcze zmontować.
Jeszcze muszę nagrać dwa filmy dla was, dlatego no to właśnie jest bardzo króciutkie, ale dziękuję wam za oglądanie. Chciałem wam jeszcze tylko przypomnieć o subskrypcji, ponieważ nie wiem, ile tam jest napisane, bo już zapomniałem w statystykach, ale ileś tam osób z was nie subskrybuje, a więc co ja wam mogę powiedzieć? Ja byłem Shadow, cześć, cześć!